Siemanko w kolejnej przebudowie na moim kanale. Ten odcinek miał być wczoraj, ale nie dałem rady go nagrać, więc jest dzisiaj w poniedziałek przebudowa szwedzkim klubem AIK Sztokholm. Nie wiem, czy Sztokholm, ale dobra, AIK. Nie wiem, czy to się tak czyta, mogłem sprawdzić, bo po szwedzku się pewnie to czyta inaczej, ale ja będę czytał AIK. No i dobra, obejmujemy stery szwedzkiego klubu. Jeśli wiecie, jak się czyta ten klub, możecie mi śmiało napisać w komentarzu, że mówię to fatalnie, niepoprawnie, spoko, ja się nie obrażam. Zachęcam do subskrybowania, dziękuję za 800 subów, do lajkowania tego filmiku i zapraszam Was do przebudowy na dzisiaj. Tutaj macie mój skład. Tak oto on wygląda. Nic nadzwyczajnego. Tutaj właśnie musiałem się chwilę odwrócić. Jakieś szumy, jakbyście słyszeli, to sorry. I tak wygląda nasz skład. Ogólnie Szwedzi, tylko 25 piłkarzy mamy, więc to nie jest dużo, nie jest to jakaś szeroka kadra i musimy na pewno kogoś pozyskać. Mam tam trzech piłkarzy, których chciałbym pozyskać. Jeden grał kiedyś nawet w drużynie, która wtedy gra chyba w Premier League, albo już nie grali w Premier League. Chyba nie grali. Chyba już nie, ale Malek był w Anglii i ma odwzorowaną twarz dzięki temu. 4 miliony 600 do wydania, tutaj macie cele naszego zarządu. Oczywiście AIK Fotboll tu mamy. Football. Więc pewnie tak się nazywa ta nazwa. Klub jest ze Sztokholmu, ale to nie znaczy, że nazywa się AIK Sztokholm. Właśnie, no jak Chelsea Londyn, nie ma klubu jak Chelsea Londyn czy Arsenal Londyn. Pamiętajcie, czy Sporting Lizbona, nie ma takich klubów. Jest Arsenal Football Club, Chelsea Football Club, Sporting SC. Ale my tu lecimy dalej. Ten Alan wydaje się na mega talent. Zobaczymy, jak Francuz się będzie rozwijał. Ja jeszcze postanowiłem zatrudnić innego skauta, trochę lepszego. Wysłać go do Szwecji. Tak wam powiem, jeśli chodzi o juniorów, mieliśmy jednego fajnego, nawet dostał szansę w tym sezonie. I ja postanowiłem, że ostatni mecz każdego sezonu będę rozgrywał. I będzie jeden mecz na odcinek, ostatni mecz sezonu, żeby po prostu był jakiś gameplay. Najpierw udajemy się po Joela Asoro, szybki, dynamiczny napastnik z fajnym uderzeniem. Myślę, że bardzo fajnie wzmocni nasz atak, 27 lat, to jeszcze może się rozwijać i myślę, że to jest naprawdę fajne wzmocnienie od naszego jednego z największych chyba rywali, jak się nie mylę, na szwedzkim boisku. Następny, kolejny znowu z tej samej drużyny, ale mają dobrych piłkarzy. Magnus Eriksson, środkowy pomocnik, do nas trochę negocjacji. Sezon zaczyna się, nie pamiętam kiedy, ale wiem, że to nie będzie tak klasycznie lipiec, sierpień, tylko to chyba kiedy sezon? Teraz się coś zaczyna, luty, marzec, właśnie tu tak też będzie, więc będziemy mieli dwa okienka transferowe.
Będziemy mieli lipcowe okienko potem. Właśnie jesteśmy w lipcowym okienku transferowym i kupuję Andersa Christiansena, który odszedł do Eibaru, odszedł do Hiszpanii. Ja stwierdzam, że wracaj do Szwecji, zapłacimy ci fajny hajs, no i wzmocnić naszą drużynę w walce o Mistrzostwo Szwecji. Fajnie by byłoby zdobyć jak najszybciej. Oczywiście w tej przebudowie chodzi o to, by zdobyć mistrzostwo. Trochę inaczej tej przebudowie, czyli teraz będzie Schalke, tam trzeba wygrać mistrzostwo i chociaż zdobyć mistrzostwo i wygrać Champions League. Jeśli nie uda Champions League, to trudno. No i mamy skrót. Ostatnia kolejka pierwszego sezonu. Rozpoczyna się świetny ten mecz. Świetne dośrodkowanie w pole karne i Osoro kapitalnie głową pokonuje bramkarzy rywali. Mamy śnieg! No bo to już pora zima w Szwecji oczywiście, bo to Szwecja to jest taki inny krajobraz. I to dośrodkowanie rzutu rożnego naszych rywali. Tutaj Christiansen odbiera piłkę, wyprowadza kontrę, podaje do Stefanelli. Stefanelli, Argentyńczyk, rozpędza się, Bjorkström, nie ma z nim szans. Co zrobi Stefanelli? Zawraca, podaje piłkę do Christiansena, co za kontra AIK i mamy 2-0. No zanosi się na łatwe zwycięstwo. No gramy z jedną z najsłabszych ekip, jak dobrze pamiętam, tego sezonu. Ale ekipa, która strzela nam gola. Tutaj wymiana piłki, Helborg, Wanks, jakiś Chińczyk. Ale ładnie tutaj wymienili piłkę nasi rywale. Tutaj mój błąd, głupia strata, takie wybicie nie najlepsze. I właśnie tutaj to podanie Eriksona chyba, jak się nie mylę, głupie. No i Wank strzela gola na 2-1, więc mamy gola kontaktowego. No spoko, trzeba jakoś żyć. Lecimy dalej, 2-1. <clears throat> Sorry, my się nie poddajemy. Chwilę później to my strzelamy gola 3-1. Osoro do Ringa. Ring na lewej stronie wycofuje piłkę, jednak traci. Wang tutaj idzie z kontrą. Ale tutaj świetnie Eriksson, Osoro, Ring, Christiansen, Stefanelli, Osoro. No Stefanelliego ten jest szybszy od obrońców rywali i 3-1. Druga bramka Argentyńczyka w tym spotkaniu. No idzie nam bardzo dobrze w tym odcinku. Jeśli chodzi o ten skrót oczywiście. No wiecie się po nim, czy ma mistrzostwo, czy też nie. No i Puchar Kraju, oczywiście. Puchar Kraju jeszcze do wygrania. Druga połowa, akcja naszych rywali. Tutaj Christiansen, świetny pressing, odbiera piłkę. Eriksson, Christiansen podaje do Elbo, Zedi, Osoro, Elbo Zedi do Haliti, Haliti podaje do Osoro, nie, to Stefanelli, dałem jeszcze piłkę do Elbo Zedi, Elbo Zedi, strzela gola na 4-1. No i to jest już pewne zwycięstwo moim zdaniem, raczej nasi rywale nie zaszkodzą w tym meczu, no ale to jeszcze nie koniec strzelania goli, bo kolejna akcja naszych rywali. Tutaj świetnie w obronie zagramy, tu Eriksson, pyk, podanie, Stefanelli, dużo miejsca, Osoro, no Osoro jest szybki, zobaczcie jak to wygrywa pojedynek. Świetne przyjęcie kierunkowe, biegnie w pole karne, lewa noga, Osoro, druga bramka w tym meczu, 5-1, AIK gromi naszych rywali.
AIK gromi naszych rywali. Dobra. I była jeszcze jedna bramka naszych rywali w tym meczu. Helborg zagrał do Bjarnasona, Bjarnason do Sugita, Bjarnason, Sugita, Szabani, Sugita. No i ładna bramka, ale 5-2. No i takim wynikiem kończy się to spotkanie i powiem wam, że w pierwszym sezonie, jak to w pierwszym sezonie, mamy mistrzostwo, udało nam się zdobyć mistrzostwo Szwecji, więc nie będzie trzeba grać następnego sezonu. Teraz czas na celebrowanie tego wielkiego osiągnięcia, kolejne mistrzostwo, tym razem w Szwecji. Mega jestem zadowolony, liczę na kolejne mistrzostwa, mam nadzieję, że teraz Schalke. Następna przebudowa, tak, tych klubów poza top 5. Jeszcze jest głosowanie na karcie społeczności, nie zamknąłem jego, ale Feyenoord pewnie wygra, więc z Feyenoordem postaramy się przełamać dominację Ajaxu czy PSV, Eindhoven w ostatnich czasach i sięgnąć po kolejne trofeum drużyną z Rotterdamu. Tutaj podniesienie puchar, fajny ten puchar ogólnie, mi się podoba. Ja bym mógł mieć taki w gablocie, zapraszam do wysłania. No i co, kibice się cieszą, my się cieszymy, wszyscy się cieszą. Mam nadzieję, że lajki też będą, wy też się cieszycie. No i co, mamy mistrzostwo Szwecji, ładnie pada śnieg, fajny ten puchar. Taki duży trochę, ale mi się podoba ogólnie. Fajnie, że te puchary za mistrzostwo są odwzorowane w tej Fifie. Że nie ma jakichś byle jakich. Myślę, że chyba każda ma odwzorowaną. Zobaczymy oczywiście w tej serii, czy każda ma, czy też nie. No dobra. Zaraz przejdziemy do podsumowania tego sezonu. Tutaj zobaczycie tabelę. 10 punktów przewagi nad Malmo, więc jest naprawdę dużo. Sami wygraliście AIK, więc musicie być zadowoleni z tego, że zdobyłem to mistrzostwo. Puchar Szwecji też dla nas. Chyba właśnie teraz gra. Trwa Puchar Szwecji. Zawsze Puchar Szwecji jest chyba przed rozpoczęciem sezonu. No nie mamy na szczęście, nie mamy najlepszego strzelca, ale zobaczcie, jak bramki się piłkarze podzielili nimi. Osoro 16, Eriksson 14, Stefanelli 13, Christensen 12 i Bahui 12, więc naprawdę zawodnicy nasi miał kto strzelać. 5 zawodników powyżej 10 goli w sezonie łącznie. To jest moim zdaniem naprawdę bardzo dobry sezon. Tutaj jeszcze osiągnięcia, a jeśli Wam spodoba się ten odcinek, napiszcie w komentarzu AIK, zostawcie łapkę w górę, przypnę do każdego serduszko. Dziękuję, do usłyszenia wkrótce.